Get ready.
Żadna to tajemnica, że jestem fanem Harry'ego Pottera. Wychowywałem się i dojrzewałem razem z bohaterami oraz dosyć często wracam do lektury. To uniwersum zajmuje ważne miejsce w moim sercu i jako pasjonat gier wideo od zawsze marzyłem o produkcji pozwalającej przeżyć swoją własną przygodę w tym świecie. Owszem, jest miło wspominany przeze mnie Hogwarts Mystery, ale mobilna natura tej gry zniechęciła mnie do niej na dłuższą metę. Naprzeciw moim marzeniom wyszło dziedzictwo Hogwartu. Gra z tym cudownym, magicznym klimatem, do tego otwartym światem pełnym zawartości oraz satysfakcjonującą walką. Choć nie jest to tytuł pozbawiony wad i ma pewne braki, to jest to najlepsze, co jako gracz i miłośnik marki otrzymałem. Zapraszam Was na moje pozbawione spoilerów przemyślenia o Hogwarts Legacy z perspektywy fana. W dziedzictwie Hogwartu cofniemy się około 100 lat względem akcji książek i przyjdzie nam się wcielić w młodego maga, który zaczyna swoją naukę w Hogwarcie od 5.
It appears we are almost ready to depart.
roku. Może się to z początku wydawać dziwne, ale z perspektywy wydarzeń, jakimi będziemy świadkami w trakcie gry, ma to więcej sensu niż wcielanie się w 11-latka.
It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing as hard as we worked. I have, Professor. I'm quite sure I've never seen anyone.
W każdym razie w trakcie mocnego początku odkrywamy wraz z naszym mentorem, profesorem Figiem, że potrafimy posługiwać się starożytną magią. W tym samym czasie trwa rebelia goblinów dowodzonych przez niebezpiecznego Ranroka.
What happened? When I moved towards the glow.
Jak nie trudno się domyślić, wątki naszego rzadkiego talentu oraz goblińskiej rewolucji splotą się ze sobą w ramach fabuły.
Ranrock.
Hello, Natty.
Narracja w Hogwarts Legacy mnie niestety nie porwała.
How are you? I hope you've recovered from your rather eventful trip to Hogsmeade.
Odkrywanie tajemnicy związanej ze starożytną magią nie ekscytowało mnie tak samo jak pierwsze minuty z grą.
I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you?
Szybko ten wątek robi się przeciętny.
I'm all right at the moment.
Tak samo motyw rebelii, który stanowi bardziej tło do opowieści o naszym wyjątkowym darze. Przyznam, że czuję nieco zawód opowieścią.
You said you could get to the child when I came to Hogsmeade.
Uniwersum pozwoliłoby na dużo ciekawsze i bardziej złożone motywy.
That all you needed was a distraction. I gave you a distraction.
Dostałem jednak coś, co sprawia wrażenie fanfiku.
I just watched a student take down your distraction.
Tak jak sama fabuła jest przeciętna, to totalnie zawiodły mnie postacie poboczne.
Class, please welcome the newest rose in our garden.
Harry Potter stał bohaterami, do których się przywiązałem i uwielbiam ich do dzisiaj.
You do look.
Need something properly.
Dziedzictwo Hogwartu takich praktycznie nie oferuje.
Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to.
Większość z nich jest płaska, nieciekawa i definiowana zazwyczaj jedną, a w
You want Augury and Malevolence in the desert.
I certainly hope that's it.
porywach dwoma cechami charakteru.
It's something my
Wyjątek stanowi tu wyłącznie Sebastian Sallow, którego
Glad you received my owl.
I have something to show you.
wątek jest dla mnie najciekawszym elementem scenariusza.
First, let me thank you for what you did in the library.
Dużo lepiej zarysowanych bohaterów miało już wspomniane Hogwarts Mystery.
Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things.
Well, you
Took the fall for me.
Jednak braki w opowieści nadrabia eksploracja.
Revelio.
Swoboda, z jaką możemy poruszać się po Hogwarcie, to spełnienie marzeń każdego fana. Zamek wypełniony jest sekretami i zagadkami. Te odkrywać pomagają zadania poboczne zlecane przez innych uczniów.
Incendio.
Dzięki nim dowiadujemy się, jak poszczególne typy znajdziek działają. Nie brakuje też miejscówek znanych z filmów, więc miłośnicy kinowych przygód Pottera poczują się jak w domu. Mnie jednak urzekło to, że Hogwart żyje i nie czeka wyłącznie na aktywność grającego. Często trafiamy na przypadkowe scenki z uczniami czy ożywioną infrastrukturą zamku. Nie brakuje też okazji do rozszerzenia swojej wiedzy o świecie, bo często znajdujemy strony do naszego przewodnika, będące odpowiednikiem kart czarodziejów ze starych gier. Skrywają one wiele ciekawostek o miejscach i dawnych mieszkańcach. Podobnie jest w Hogsmeade, gdzie również czuć ten niezwykły klimat. Te smaczki nadają uroku grze i udowadniają, że przy tym tytule nie pracowali wyłącznie wyrobnicy, a ludzie, którzy dobrze czują ten świat. Podczas pierwszych minut w Hogwarcie zostajemy naturalnie przydzieleni do jednego z domów Szkoły Magii i Czarodziejstwa. Nie jest to wyłącznie kosmetyka, bo część zawartości uzależniona jest od tego, czy zostaniemy gryfonem, krukonem, ślizgonem czy puchonem. Każdy dom oferuje ekskluzywne treści i to ma dużo sensu. Jednak nie podoba mi się, że ilość zadań pobocznych uzależniona jest też od tego. Według internetowych źródeł, ja będąc w Ravenclaw miałem najmniej sidequestów. Uzupełniając informacje o domach dodam, że w grze jest prosty test przypisujący nas do jednego z nich, ale można też wybrać samemu. A jeśli lubicie takie testy, to polecam zrobić ten oficjalny w serwisie Wizarding World. Wynik można przenieść potem do gry. Życie w Hogwarcie jest fascynujące, jednak nie pozbawione wad. Ilość aktywności pobocznych jest zaskakująco niska. Pojedyncze minigry, warzenie mikstur, hodowanie roślin, czy, żeby nie zdradzać za dużo, zabawa w Newta Scamandera.
I'll let you have that one.
Gra umiejętnie dawkuje nam nowe mechaniki i praktycznie przez całą grę dostajemy coś nowego. Przykro, że nie uświadczymy Quidditcha. Brakuje też innych charakterystycznych dla serii rozrywek, jak magiczne szachy czy gargulki. Ale to, co szczególnie mnie boli, to brak wydarzeń szkolnych. Nie doświadczymy zabaw pokroju balu bożonarodzeniowego, ani nawet nie wyjdziemy z przyjaciółmi ze szkoły na jakieś luźne spotkanie. Wielka szkoda, bo to byłaby idealna okazja, by nadać głębi płaskim postaciom. Jak dla mnie jest też trochę mało zajęć, ale to już bardziej moje narzekania, bo w takiej szkole to mógłbym się uczyć bez przerwy.
Klimat drastycznie zmienia się poza Hogwartem i Hogsmeade, kiedy zwiedzamy resztę tego niemałego świata przygotowanego przez twórców. Otwarty świat w dziedzictwie Hogwartu ma lekki vibe Wiedźmina połączonego z Ubigrą. Na terenach porozrzucanych jest od groma znaczników, pomiędzy którymi całkiem przyjemnie latać można na miotle czy hipogryfie. Odwiedzamy też mniejsze wioski, w których znajdziemy zadania poboczne. Te swoim poziomem są przeróżne, bo mamy i klimatyczne poszukiwanie zaginionego niuchacza, i bardziej przyziemną likwidację obozowiska bandytów. Pomijam fakt, że dorośli wspominają o takich niebezpiecznych sprawach uczniowi szkoły. Przecież można przy tym zginąć, albo co gorsza, zostać wyrzuconym z Hogwartu, gdyby się wydało. To robota bardziej dla Aurora i tak faktycznie można się poczuć. Same misje dają posmakować przygody, ale dosyć często odwiedzamy podobne do siebie lokacje. Są jednak zadania, które robią duże wrażenie, albo nie brakuje w nich nawiązań, przy których jako fan cieszyłem się jak dziecko. Wiele misji sprowadza się do walki. System dynamicznych potyczek jest bardzo przyjemny, efektowny i satysfakcjonujący. Korzystając już z podstawowych zaklęć można się dobrze bawić, ale poznawane w ramach zadań dodatkowych czary zwiększają możliwe kombinacje. Krzywdę przeciwnikom wyrządzimy na wiele ciekawych sposobów. Od ciskania w nich wybuchającymi beczkami, przez zakradanie się do nich i używanie zaklęcia petryfikującego, po rzucanie zaklęć niewybaczalnych. Oprócz tego pomagają nam przedmioty, jak wzmacniające eliksiry, czy agresywna chińska gryząca kapusta. Jest fantazja i jest zabawa. Jedyne, o co mogę się przyczepić, to nienaturalne doskakiwanie wrogów do nas. Ci potrafią pokonać nagle spory dystans, żeby nas uderzyć, przez co szybko tracimy wypracowaną przewagę. I tak właśnie wygląda dziedzictwo Hogwartu. Gra, w której jako fan uniwersum się zakochałem. A czy inni będą się dobrze bawić? Jasne. To bardzo kompetentna gra stojąca na wysokim poziomie. Zwyczajnie nie będzie jednak tak fascynująca jak dla miłośników tego magicznego świata. Nie jest idealnie i czuć, że można wycisnąć z tego jeszcze więcej. Szkoda, że nie ma żadnej kooperacji, bo ta świetnie by tu pasowała. Ale nie mogę tego uznać za minus, bo od początku było wiadomo, że będzie to produkcja czysto singlowa. Więc jak wcześniej moim marzeniem było otrzymać taką grę jak Hogwarts Legacy, to teraz marzę, by nie był to wyłącznie jednostrzałowiec i w przyszłości pojawiła się kolejna taka produkcja. A wy graliście w dziedzictwo Hogwartu albo planujecie zagrać? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej grze. Jeśli materiał się podobał, to będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz suba. Zapraszam też na moje social media, Twitcha, Twittera, Discorda oraz Facebooka. Linki znajdziecie w opisie. Na koniec zostawiam was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!